Naszą biedną ziemię opoczyńską, o której mówiono
Opoczyńskie, ziemia lasów, piasków i ugorów, gdzie, jak głosi stare przysłowie, kopę siejesz, a korzet ledwie zbierasz.
Jej lud przeżył ogromny wstrząs. O godzinie 21:37 w dniu 2 kwietnia przestało bić serce największego z Polaków Jana Pawła II. Pierwszego w ponad dwutysięcznej historii Kościoła papieża Polaka. Cały świat uważał go za największy autorytet moralny. My, lud naszej ziemi opoczyńskiej, mieliśmy zaszczyt gościć Ojca Świętego w 68 roku jako kardynała metropolitę krakowskiego. Brał on udział w koronacji cudownego obrazu Matki Bożej Świętorodzinnej w Studziannie. A oto dokumentalne zdjęcia z tej uroczystości.
Virgo prius ac posterius, Gabrielis abore, sumens illudave peccatorum miserere.
W dniu 18 sierpnia 1968 roku miała miejsce niezwykle doniosła uroczystość w dziejach Sanktuarium Studzieńskiego. Dokonano koronacji cudownego obrazu Matki Boskiej Świętorodzinnej, którego wiek określa się na około 370 lat. W tej wspaniałej uroczystości brał udział Ojciec Święty Jan Paweł II, wówczas był kardynałem metropolitą krakowskim.
Vergine prima e dopo il parto, tu che hai accolto il saluto dell'angelo, abbi pietà di noi peccatori. Fa risorgere il mondo, aiuta l'uomo a risorgere dal peccato.
Dzień koronacji poprzedziły spowiedź, komunia i modlitwy wiernych, którzy w ten sposób pragnęli godnie uczestniczyć w tej doniosłej chwili. Przybyli kapłani ze wszystkich diecezji z różnych stron naszej ojczyzny, około 500 osób, a liczbę zgromadzonych wiernych określono na około 200 tysięcy.
Ruszyła ku tronowi koronacyjnemu Matki Boskiej Świętorodzinnej wspaniała, niespotykana w Studziannie historyczna procesja. W długim, okazałym pochodzie wiernych i dostojników kościoła wraz z księdzem prymasem Wyszyńskim i księdzem kardynałem Wojtyłą. W dniu koronacji dostojnych gości w klasztorze witali ksiądz Jerzy Lewicki, superior studziański i prokurator krajowy ksiądz Olgierd Kokociński. Księdza prymasa i najdostojniejszych przedstawicieli episkopatu jako jedna z pierwszych powitała Teresa Zawada z Brudzewic.